Witajcie, z tej strony kanthall Indie po polsku. Dzisiaj, jak wcześniej obiecałem, Incredible Adventures of Van Helsing, pełna wersja gry. Pokażę wam tutaj to, czego wcześniej nie pokazywałem, mianowicie tworzenie alchemicznych esencji oraz sprzedawanie przedmiotów u kupca w formie kraftowania ich. Podchodzę do kupca, daję sobie Artifact Forge. No i trzy przedmioty tego samego typu magiczne będą się łączyć ze sobą. I dzięki temu tutaj jeszcze ten jeden przedmiot. Aha, mm, dobrze, to jest tak, że ten powinien iść tutaj, a ten tutaj. I tworzymy. No i z tego powstał jakiś tam mieczyk, który aktualnie i tak mimo wszystko nie będzie dla mnie dobry. Ja sobie tutaj dam tą zbroję lepszą. No i może jeszcze coś tutaj wrzucę do tego panelu. Aha, te rękawiczki nie są magiczne, więc muszę same te magiczne. E, oczywiście e, każdy kolor jest po prostu dopasowywany do siebie, więc nie możemy zrobić tak, że wrzucimy sobie przedmioty magiczne z niemagicznymi. Musi być wszystko tak połączone po prostu. Ja sobie sprzedam te przedmioty. Wydaje mi się, że mogę tutaj w sumie wszystko sprzedać, więc nacisnę przycisk Sell All. E, gram na poziomie trudności casual, ponieważ włączyłem sobie tryb hardkorowy mojej postaci.
I wish you luck, stranger.
Dzięki temu moja postać ma tylko jedno życie, więc jeżeli umrę, to po prostu będzie to koniec rozgrywki.
You'll need that in Bolvar.
Tutaj jest alchemik, u którego mogę nauczyć się aktywnej aury oraz jakichś trików. Ja aktualnie mam aurę, która dodaje mi dwadzieścia pięć procent do zdobywania złota oraz za każde wydany rage jeden i dwie dziesiąte procent punktu wraca jako punkty życia. Tutaj mam triki takie, które dodaje mi leczenie, a drugi dodaje mi dziesięć procent, yy, przepraszam, dwa procent obrażeń przez dziesięć metrów wokoło mnie, więc jeżeli ktoś by grał ze mną, to tutaj dostawałby te bonusy dwa. Bardzo fajnie się gra na tym poziomie trudności, ponieważ bardzo dużo przedmiotów leci, lutu tak zwanego, no i bardzo szybko moja postać leveluje. Pokażę wam tutaj skille. Aktualnie wybrałem sobie to drzewko Occult Hunter, ponieważ przekonałem się do tego, że bardzo przyjemnie gra się bronią zasięgową, pistoletami. Wykorzystuję tutaj umiejętność tą zieloną tutaj.
Jeszcze raz to włączę. Wykorzystuję umiejętność Explosive Shot oraz tą drugą, która się nazywa Lighting. Bardzo ładnie to współdziała ze sobą. O, jak widzicie, mam tutaj trzy punkty do rozdania, więc myślę, że dobrze by było, żeby dodać je tutaj. I będę potrzebować jeszcze jeden level, żeby dodać ten jeszcze jeden punkt. A dzięki temu będę mógł sobie wziąć ten pasywny dodatek do tego skilla, który zredukuje cooldown do jednej sekundy. Będzie to bardzo pomocne w rozgrywce. Dodatkowo każdy tutaj z tych skilli po piątym poziomie może sobie po prostu dodać tutaj te pasywne bonusy. Oprócz tego, że moja postać dodaje sobie skille i te skille mają te bonusy, to za każdym razem, gdy dodaję, dodaję do danego drzewka punkty umiejętności, to tutaj się zapełnia ten czerwony pasek. Aktualnie ja mam go na drugim poziomie i dzięki temu już tutaj mam jeden bonus. Minus dziesięć procent cooldownu i bonus szybkości pięć procent. Jest to bardzo pomocne. Dodatkowo do tego Lady Katarina, która tutaj ze mną podąża, ma oprócz, oprócz swoich statystyk tutaj takich i zachowań, jakie może tutaj wykonać, typu obrona mnie albo atakowanie słabszych przeciwników, czy jakiś asysta oraz przeciwników osłabionych, wrażliwych, to może być duchem, może walczyć na odległość oraz walczyć mieczem. Oprócz tego ma tutaj skille, które dodają mi pasywne umiejętności do mojego bohatera. Na przykład ten dodaje mi tutaj, a to jest akurat dla Katariny, ale on dodaje obrażenia od paralizacji, a tutaj ten dodaje mi szybkość ataku Van Helsinga, to jest bardzo przydatne. Tutaj dodaje mi piętnaście procent obrażeń, które dostanę, przejdzie na Katarinę, dzięki temu moja postać będzie bardziej odporna. Tutaj mam sześć i pół procent do odporności, do obrony mojego bohatera, dzięki temu mam tutaj zdobywanie magicznych przedmiotów plus dziewięć procent. To jest bardzo dobra opcja, bardzo przydatna, więc myślę, że tutaj dodam sobie punkty na maksa. Nie, więcej nie mogę, więc jeszcze przydałoby się, żeby wrzucić tutaj, no myślę, że zostawię. Dobrze, niech będzie tak, że zostawię te punkty. Jeszcze tutaj mogę do skilli tu dodać Van Helsinga, więc dodam do tego podstawowego oraz dodam do tego, mm, aha, tutaj nie mogę, więc myślę, że jeszcze dobrze by było dodać, hmm, tutaj nigdzie nie mogę, więc niestety nie zrobię nic. Aha, bo nie mam punktu. Przepraszam, trochę się zagubiłem. Jeszcze dodatkowo mogę tutaj rozdać te punkty podstawowych statystyk. Dodam sobie do body, ponieważ moja postać powinna mieć też bardzo dużo punktów życia. I przechodzimy do Gallows Bog. Tutaj muszę podążać za aktualnym zadaniem, którym jest zebranie jakichś bomb, żeby przedostać się dalej do podziemi takich, gdzie będzie czekać mnie boss, którego widzieliście we wcześniejszym materiale. Taka duża, ogromna gąsienica mechaniczna. Gra wygląda bardzo dobrze. Tutaj w becie myślę, że zostało wszystko bardzo dobrze dopracowane. Nie ma czegoś takiego, że są jakieś błędy, które ja widzę. Nie zauważyłem jeszcze żadnego. Mimo tego, że tam ludzie zgłaszają na forum, to ja mam takie szczęście, że nie widziałem żadnych problemów z grą, ani w wyświetlaniu grafiki, ani jakichś dziwnych zachowań. Jedyne, co nie podoba mi się bardzo, to niedziałająca opcja co-op, ponieważ gdy ktoś dołącza do mnie do co-opa, to pingi są zastraszająco duże, około pięciuset, więc nie da się po prostu grać z drugą osobą, niestety. Aktualnie twórcy pracują, żeby to usprawnić i mam nadzieję, że w niedługim czasie będę mógł grać już w grupie, ponieważ tak się gra o wiele szybciej. Tym bardziej, że w drugiej postaci mam ustawiony tryb Heroic. Jest to najwyższy poziom trudności dostępny w grze. Co prawda zdobywa się tam bardzo ciekawe i dobre przedmioty, ale rozgrywka jest o wiele wolniejsza, ponieważ bardzo trudno w pewnych miejscach pokonać wrogów. W szczególności walki z bossami są niesamowicie trudne. No i całe szczęście, że tamta postać nie ma jednego życia, nie jest postacią hardkorową, bo myślę, żebym nie przeżył. Tutaj jeszcze chwilę poczekam na ładowanie i to jest taka piękna okolica w tym Gallows Bog, ponieważ są jeziorka, las i jest bardzo duża różnorodność przeciwników oczywiście. Zobaczcie sobie na mapę i jaka tutaj jest duża powierzchnia terenu do zbadania. Tutaj mam takich przeciwników bardzo dużych, ale nie są oni dla mnie problemem, ponieważ no, ten najniższy poziom trudności to bułka z masłem, tak mi się wydaje. Tak jak wcześniej wspominałem, mam tutaj ten żółty pasek Rage, który wykorzystuję sobie za każdym razem do walki i dzięki temu moja postać doda, dodaje do każdego swojego ataku bonusy, które raz zamrażają przeciwników na kilka sekund, albo dostają dodatkowe obrażenia przeciwnicy ode mnie, albo też jest taka opcja, w której przeciwnicy dostają atak z większego zasięgu, ponieważ jest tutaj chyba pasywna opcja w skillach, że dwadzieścia pięć metrów zasięgu ma mój skill.
Z tego co już pograłem kilka godzin, to gra się bardzo przyjemnie, tak samo jak w becie. I muszę przyznać, że nie spodziewałem się, mimo wszystko nie spodziewałem się, że tak dużo osób będzie zainteresowane tą grą, ponieważ jest, jest to gra, która nie była jakoś specjalnie promowana, było tylko kilka filmików wcześniej. No tutaj mam jakąś większą grupę przeciwników. Muszę uważać oczywiście, bo mam jedno życie. Gra nie była wcześniej jakoś zbytnio promowana, mimo tego na Steamie widziałem, że aktualnie gra w nią około pięciu tysięcy ludzi.
I don't have any healing potions.
Jest to bardzo dobry wynik, myślę. Mam nadzieję, że niedługo twórcy naprawią dla nas tę opcję gry w koopa, no i będę mógł sobie zagrać z dodatkowymi ludźmi, a poza tym mam nadzieję, że już niedługo dojdę do tego miejsca, gdzie, jak czytałem wcześniej na forum, jest quest, w którym mamy grę w trybie Tower Defense. Jest to bardzo przyjemne urozmaicenie ze strony twórców i mam nadzieję, że to się jakoś dobrze sprawdza. Już sam osobiście pytałem twórców, czy nie dałoby rady, żeby ten tryb Tower Defense był po prostu wrzucony do gry jako dodatkowy tryb, który będzie mógł być wybrany z menu podstawowego, menu, w którym wchodzimy do gry normalnie tam na początku. Myślę, że byłoby to bardzo przyjemne dla wszystkich. Dobrze, ja tutaj jak widzicie zbieram bardzo, bardzo duże ilości przedmiotów. Zobaczmy, co tutaj dla mnie wypadło. O, mam jakieś trofeum, ale ono dodaje mi tylko sześć many i protekcji mam mniej. Tutaj jest jeszcze jedno, to też jest w sumie słabsze. Wszystkie te rzeczy tutaj są słabsze niestety. Na drugiej karcie też mam już bardzo pełno, mogę sobie to zreorganizować. Dzięki temu zmieszczę wiele więcej rzeczy, ale jeszcze dobrze, że przerzucić mogę sobie do Lady Katariny te przedmioty i dzięki temu trochę mi tutaj się robi miejsca. Tutaj są takie kozłoludy do pokonywania. Myślę, że za chwilę będą te takie małe żabki. No i oczywiście jakieś harpie, które latają wokoło moich postaci jak zwykle. Już w pierwszej części gry wcześniej były te harpie. No tutaj jakieś dziki mnie zaatakowały. No i moja postać. Całe szczęście, że dość szybko zareagowałem, bo była bliska śmierci. Więc jak widzicie, mimo wszystko, że to jest ten najłatwiejszy poziom trudności, to jeżeli jest bardzo wiele przeciwników na ekranie, to oni są w stanie otoczyć moją postać, no i jest to trochę problematyczne. Dobrze, w takim wypadku mam tutaj pełny ekwipunek. Przerzucę jeszcze troszkę tam do Katariny.
Zobaczmy, tu jest jeszcze jakiś naszyjnik, ale ona go nie potrzebuje. Myślę, że wziąłbym sobie tą zbroję. Zobaczmy, co tutaj leży na ziemi. Jakieś pistolety, ale też nie są lepsze od tych, które aktualnie używam. Ja w tych pistoletach, które aktualnie posiadam, dodałem już dwie esencje. Jedna dodaje mi znajdowanie magicznych przedmiotów, a druga dodaje mi szansę na trafienie krytyczne. Jest to bardzo dobra kombinacja, dzięki temu mogę sobie tutaj w miarę jakoś radzić. Mimo tego,
Not enough space.
że jest bardzo wielu przeciwników, to mój Van Helsing płynnie przechodzi pomiędzy tymi lokacjami. Aha, nie mogę tutaj umrzeć, ponieważ mam jedno życie, a wpadłem na pomysł, że pokazałbym wam, co się dzieje, jak moja postać umiera. No niestety <laughs> nie zrobię tego. Myślę, że najlepiej by było, jakbym jeszcze tutaj do tej Katariny wrzucił kilka przedmiotów i pozbieram sobie te, które leżą na ziemi. Tutaj zreorganizuję. W miarę to jakoś się udało. Po prostu zrobię inaczej, bo tutaj mam miejsce, do którego muszę dojść i tam wydaje mi się, że będzie czekać na mnie boss, więc ja po prostu sobie do niego przejdę i pokażę wam, jak wygląda walka z bossem. Zabiję po prostu te, przy-, te potwory, które tutaj się znajdują, tak na szybko. I dzięki temu dostanę kolejny poziom doświadczenia. Mogę sobie wybrać jeszcze, jak widzicie, tam z prawej strony miga taki plusik, że mam aktualnie perk do wyboru. No i moja postać też teraz zdobyła kolejny poziom doświadczenia, więc zaraz rozdam punkty, jak się trochę tutaj uspokoi. Dobrze, jeszcze kilka potworów. Są ich niesamowite ilości. Dobrze, dobrze, to ja teraz odejdę na moment. Zmienia się kolorystyka trochę. Dodamy ten skill, perk, przepraszam, i skille. Tutaj mam nowy, mogę jeden punkt rozdysponować, więc wezmę sobie tutaj te odporności. No i dodam skille. Pięknie. I tutaj mogę teraz wziąć sobie ten, więc cooldown mojego skilla zmniejszył się do jednej sekundy. O jedną sekundę, przepraszam. Jest to dwie sekundy, więc moja postać teraz będzie atakować bardzo szybko. Wezmę sobie jeszcze tutaj dodatkowo, żeby mieć y, więcej punktów rage. No i teraz moja postać, mam nadzieję, że będzie nieśmiertelna i uda mi się przejść całą grę dzięki niej. Tutaj znowu kilku przeciwników, a ja będę przejść do przodu, żeby dojść do tego bossa i wam pokazać walkę z bossem.
Walka dzięki tym pistoletom jest tutaj w miarę łatwa i mi się to podoba bardzo. Tak samo jak na mieczu, myślę, że jest to bardzo wyważone w tej grze. Wielu z was pewnie będzie się pytać, czy gra jest tak dobra jak Torchlight czy Diablo, bo też takie pytania na forum widziałem. Myślę, że tak. W pewnych momentach myślę, że y, Incredible Adventures of Van Helsing jest nawet lepszy od tych dwóch gier. Ale jak to się ma do rzeczywistości, musicie jednak ocenić sami i sprawdzić sobie po zakupie, bo jest to ocena moja. Ja przyjmuję wszystkie hack and slashe, bo nie ma ich zbyt wiele na rynku niestety, więc każda kolejna gra tego gatunku jest dla mnie czymś bardzo przyjemnym i jest to must have. Lecimy sobie do góry, tutaj jest taki mostek.
Enough rage.
Wcześniej już widziałem tą lokację i wiem, że tutaj będzie ta walka z bossem. Tylko jeszcze tutaj te harpie zlikwiduję i te kozłoludy. No jest tego całkiem sporo. Oczywiście efekty krwi i wszędzie pełno plam na, na podłożu.
More rage.
I ja sobie biegnę w lewo dalej. Tutaj jest tak dużo wrogów, mam nadzieję, że moja postać nie umrze. Muszę sobie trochę odejść na prawą stronę.
More rage. I can't do that.
Jak widzicie, bardzo często spotykamy wrogów takich elitarnych, którzy nam wyrzucają lepsze przedmioty. Ja sobie je pozbieram później oczywiście. Nie żebym nie zbierał przedmiotów, bo bardzo lubię to robić, tylko chcę tam dojść do tego bossa, bo wiem, że tutaj walka z bossem będzie rozłożona na trzy stopnie, ponieważ będzie trzech bossów do pokonania tak jakby. Ale to wszystko zaraz zobaczycie.
Not enough space.
Dobra, jeszcze trochę wrogów.
Inventory is full. I don't have enough mana more.
I mogę sobie lecieć już tam w lewą stronę. Jeszcze trochę tutaj, ale wszystko bardzo szybko się likwiduje.
Zaraz też zdobędę kolejny poziom doświadczenia. No tutaj nawet ludzie mnie atakują. Jak widzicie, jeżeli jest się takim bohaterem jak Van Helsing, to nie tylko potwory go nienawidzą, ludzie także.
Identify yourself. Identify yourself.
Rage.
I tutaj mamy miejsce, w którym będzie walka z bossem.
Fire.
Are all the prisoners through?
Yes, Magister. We shall deliver them to the lab tomorrow.
Today, Professor Fulmigati doesn't like to wait.
Of, of course, Magister.
On your way, then. As for you in the shadows, I trust you found all this interesting.
Indeed, but I still have questions, like who and what you are.
Oh, you don't need to worry about such things anymore, Hunter.
Oh, this will be fun.
No dobrze, tutaj mamy takiego większego bossa. Oczywiście wokół niego jest jeszcze kilku sługusów. Mam nadzieję, że mimo tego, że oni tutaj odradzają swoją energię, to szybko ich pokonam. Niestety nie wiem dlaczego, ale nie mogę sobie użyć swojego perka. Zobaczmy tutaj. Muszę pokonać jeszcze tego wrykolaka, który odnawia swoje życie bardzo szybko. Lady Katarina, mam nadzieję, mi tutaj pomoże znacznie. No i zaraz pokonam jeszcze tego jednego przeciwnika.
Suspicious sensor detected.
Genialnie. No i zostało jeszcze tutaj dwóch bossów do pokonania. Ten jeden miniboss, no i ten największy, który
Stop. Terminate your
tutaj jest na samym środku.
My backpack is full.
Nie jest to jakieś niesamowicie wielkie wyzwanie, no po prostu musiałem uważać sobie, aby nie umrzeć.
Identify yourself.
Mana.
What is this abomination?
Looks like something created in a laboratory.
So it must be true after all. My dear Borgovia became a playground for evil scientists.
No wonder that the good old-fashioned monsters became a dying breed.
Tak, moi drodzy, wyglądał Incredible Adventures of Van Helsing. Była to walka z bossem, no i tutaj droga do niego. Gra wygląda bardzo ładnie, gorąco wam ją polecam. Jeżeli macie piętnaście dolarów, będzie to najbardziej spoży- najlepiej spożytkowane piętnaście dolarów w waszym życiu. Jeżeli uwielbiacie gry hack and slash, tym bardziej wam się ona spodoba. Dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę, pozdrawiam, cześć!